Witajcie, z tej strony Patrycja. Dzisiaj będę mówiła o wdzięczności. Wdzięczność to jest taki wypracowany stan umysłu, w którym zauważamy w naszym życiu to, co jest dobre. To, czy my uważamy, że nasze życie jest dobre czy złe, to zależy właśnie w dużej mierze od tego, czy potrafimy znaleźć w nim te aspekty, te rzeczy, tych ludzi, za których możemy być wdzięczni. Bo to jest taki bardzo subiektywny stan umysłu, bardzo subiektywne określić, czy, czy nasze życie jest szczęśliwe, czy nie. Szczęście to jest w ogóle inny stan niż radość, niż przyjemność. Bo jeśli chodzi o radość i przyjemność, to jest takie, to jest taki nastrój bardziej, nie? Że to jest coś, co odczuwamy w danym momencie. A szczęście to jest coś, co jest bardziej stałe. I ono często wynika właśnie, jest takim wynikiem tego, że potrafimy być wdzięczni za to, co mamy. Bo można czuć się szczęśliwym w życiu i czuć, że ma się dobre życie, nawet jeśli nie jest ono idealne, a nigdy nie jest. Nawet jeśli jest się w momencie życia, w trudnym momencie życia, to mimo to, jeśli ma się w sobie tą wdzięczność i taki też fokus na to, żeby wynajdywać to, co dobre, to mimo to można czuć, że to życie jest szczęśliwe. No i po co tą wdzięczność czuć? Bo można sobie pomyśleć tak, no, że to jest czasami bardzo trudne. Przychodzą do nas kryzysy, przychodzą do nas trudne sytuacje i w ogóle, w ogóle mamy bardzo wiele problemów, każdy z nas w życiu co chwilę coś przychodzi. I jak w tym, tym trudzie życia w ogóle znaleźć coś, za co można być wdzięcznym? Poszukiwanie tego, za co możemy być wdzięczni, to jest coś, co robimy dla samych siebie przede wszystkim, bo nam jest po prostu wtedy łatwiej żyć. Bo na przykład jeżeli e, mamy poczucie w sobie wdzięczności, to po pierwsze, nawet w sytuacji kryzysowej, e, gdzie przecież bardzo często musimy się mierzyć z różnego rodzaju kryzysami, to możemy znaleźć takie aspekty tej sytuacji, za które możemy być wdzięczni. I jedną z takich, z takich aspektów, jednym z aspektów zazwyczaj, które można uznać za jakiś zasób, jest to, że na przykład Że w sytuacji trudnej jakby znajdujemy osoby, które nam pomagają. Czyli odzywają się ludzie, którzy są w stanie nam pomóc i czujemy się częścią społeczeństwa, takie, czujemy to wsparcie i to jest coś, czego się nie da do końca odczuć tak w stu procentach, jak jest dobrze, ale często jak jest źle, to jest to bardziej odczuwalne, kiedy ludzie na przykład się jakoś jednoczą, wspierają. W ogóle w sytuacji kryzysu możemy być wdzięczni za wszystkie zasoby, nie tylko ludzkie, które mamy, żeby sobie z tym kryzysem poradzić. Kiedy mamy w sobie wdzięczność, to też mamy też więcej energii w ogóle życiowej i możemy ją spożytkować na różne działania, bo to jest tak, że takie poczucie wdzięczności daje, dodaje nam, mm, zwiększa nasz poziom energetyczny w ciele i to też jest odczuwalne przez innych ludzi. Nie wiem, czy tak też macie, ale kiedy jest w towarzystwie osoba taka, która ma w sobie wdzięczność, to często jest taka osoba, która jakoś promieniuje w takim sensie, że ma takie dobre fluidy, potocznie mówiąc, że chce się z nią rozmawiać, chce się przy niej być, ona przyciąga ludzi. W związku z tym, że się tych ludzi przyciąga, to oczywiście wtedy się przyciąga różnych ludzi. Ogólnie ludzie chętniej przebywają z osobami, które mają w sobie tą dobrą energię, mają w sobie wdzięczność, bo też my jako ludzie lubimy być doceniani. Oczywiście, jeżeli coś robimy dla kogoś, no to często jest tak, że się nie, nie powinno oczekiwać, że ktoś będzie dziękował zawsze, jeżeli coś altruistycznego robimy, ale jeżeli coś dla kogoś robimy, to właśnie wolimy coś zrobić dla kogoś, kto wiemy, że będzie potrafił nam okazać wdzięczność, kto jakby będziemy widzieli, że docenia to, co dla niego robimy. I wtedy chcemy więcej tego dawać, bo widzimy, że jesteśmy docenieni. I to jest tak y, też w domu. Jeżeli na przykład w domu często jest tak, że y, domownicy już się tak nie doceniają za różne rzeczy, nie, do, nie widzą, że ktoś coś dla nich dobrego robi, bo jest to coś normalnego, coś, do czego są przyzwyczajeni i ten mąż, żona może być już traktowany jak taki mebel, ktoś stały, ktoś, kto po prostu jest i nawet się nie zakłada, że, że może go nie być. I jeżeli coś robi takiego, jak na przykład, nie wiem, zrobi, robi, yy, na przykład mąż może robić swojej żonie kawę za każdym razem, jak na przykład robi sobie. I jeżeli to robi cały czas, to i, i ta żona nie jest taka tego świadoma, że to jest coś fajnego, to ona może już mu nawet nie dziękować, nie zauważać tego, nie doceniać tego.
I dopiero jeżeli na przykład to usłyszę od kogoś z zewnątrz, to może sobie pomyśleć, aha, wow, że inni tak nie mają, <laughs> że nie każdej kobiecie mąż robi kawę co najmniej raz dziennie, bez proszenia, bez pytania. Jeżeli takim bliskim osobom zaczniemy okazywać wdzięczność, to nagle to, te relacje mogą się poprawić mocno. Oczywiście mówimy o takich zdrowych relacjach, nie takich relacjach, których, które są jakoś toksyczne. Ale mówimy o takich zwyczajnych relacjach, w których już coś się wpaliło, już ludzie siebie tak nie doceniają. Wystarczy więcej zacząć sobie okazywać wdzięczności za te takie rzeczy, nawet drobiazgi. Ja na przykład tak mam, kiedy mam psa i kiedy jestem zmęczona i mój mąż mówi, wiesz co, bo zwykle na przykład, nie wiem, ja wychodzę często wieczorem z naszym psem i mówi, wiesz co, ty sobie możesz iść, odpocznij, przebierz się już w nocne ubranie, a ja z naszym psem wyjdę na spacer. Ktoś by mógł powiedzieć, no okej, to jest wasz wspólny pies, więc co w tym takiego wyjątkowego? Ja jednak to doceniam, bo wiem, że zwykle to jest czas, kiedy to jest taka moja zmiana, <laughs> moja tura. A jeżeli, jeżeli nie muszę tego robić, to mnie to cieszy. Jeżeli jestem zmęczona, już jest późno i ja za to czuję wdzięczność. I to okazuję. I naprawdę mnie to cieszy. Więc za takie rzeczy, które czasami się wydają oczywiste, warto dziękować. Warto, bo ludzie lubią czuć się doceniani. Warto też uczyć tego, jeżeli ma się dzieci, swoje dzieci, tej wdzięczności, bo wśród dzieci, wśród młodzieży to też nie jest takie już oczywiste. Teraz w tych, w tych czasach to już może jest takie oklepane, oczywiste, ale dzieci mają bardzo dużo. Dużo zabawek, sprzętów, wszystkiego dostają od rodziców, dziadków. Jest tego tak dużo, że już one nie mają świadomości oni, że mm, nie zawsze, pewnie niektórzy mają, ale często nie mają, że to jest coś super wow, że mają telefon w ogóle, że jak już w ogóle mają jakiś drogi telefon, to też już mogą, nie, ale mogą tego nie wiedzieć, że nie każdy ma i że to jest takie coś wyjątkowego, że, że mają telefon swój, że mogą pojechać na jakąś fajną wycieczkę, a nie, nie każdy przecież jeździ na fajne wycieczki gdzieś zagraniczne, nie każdego na to stać, nie każdy ma telefon nawet w ogóle, telefon komórkowy. I to jest coś takiego, co dla niektórych jest oczywiste, że mają, tak, już nie doceniają tego, a warto to uczyć też dzieci wdzięczności za zabawki, które dostają, za rzeczy, które dostają, żeby potrafiły też docenić, że, że ktoś coś im dał od siebie, że pomyślał o nich, że wiedział, że na przykład to jest dla nich ważne, że to im się podoba, żeby wiedziały, że to też jest Ważne, żeby podziękować i wiedzieć, że to nie jest oczywiste. No i mm, warto być wdzięcznym też za różne etapy w naszym życiu, bo każdy etap naszego życia się czymś charakteryzuje i ma swoje jakieś takie plusy i minusy. Bo na przykład jeżeli ma się lat trzydzieści parę, no plusem jest to, że ma się stabilność już trochę większą finansową, jest się jeszcze młodym i jest taki czas, gdzie wiele osób ma dzieci i ten czas jest wspaniały, ale jednocześnie ma się też to zdrowie i tak dalej, ale jednocześnie jest często trudny, bo ma się dużo zobowiązań. To się często wiąże z jakimiś kryzysami. Ale jeżeli sobie powiemy, ok, że to jest trudny czas, ale ja jestem za niego wdzięczny, bo jestem wdzięczny za to, że mam zdrowie, że jeszcze wiele mogę, że mogę różne realizować pasje, bo mam na to energię życiową. Jestem wdzięczny za to, że mam partnera, że jestem partnerkę. Jestem wdzięczny za to, że mam dzieci, jeżeli ktoś ma dzieci i, i to też jest coś, za co można być wdzięczny, bo nie każdy może mieć dzieci, nawet jeżeli chce. I można być wdzięcznym za swoją pracę, że robi się to, co się lubi, jeżeli ktoś tak ma, bo nie każdy tak ma, a to też nie jest takie oczywiste, że, że pracuje się w czymś, co się lubi, że się w ogóle lubi swoją pracę. To nie jest takie oczywiste. I to jest ten etap takiej, gdzie, gdzie dużo się dzieje i warto znaleźć właśnie sens. Sens tego etapu życia. Jest etap życia, gdzie na przykład się jesteśmy na emeryturze, ktoś idzie na emeryturę. Jest to taki etap, gdzie na przykład już zdrowie siada, gdzie, gdzie często jest taki kryzys związany z tym, że już przestajesz chodzić do pracy i co dalej, jest taki czas nieunormowany. I można być wtedy wdzięcznym, dobrze, za to, że dobrze, nie mam już tak zdrowia, biologicznie jest słabiej, ale jestem wdzięczny, bo mam więcej czasu, który mogę spożytkować na jakieś swoje pasje, zainteresowania. Mogę ten czas spożytkować na to, żeby jakoś sobie podsumować to swoje doświadczenia życiowe i podsumować sobie, za co ja mogę na przykład sobie być wdzięcznym, swoim bliskim, za co jestem wdzięczny w swoim życiu w ogóle. Kiedy potrafimy to dostrzec, za co możemy być wdzięczni i jesteśmy wdzięczni w swoim życiu w ogóle, w całym swoim życiu dotychczasowym, Jest nam łatwiej, po prostu to życie nasze wydaje nam się bardziej sensowne. Bardziej sensowne. Bo jeżeli potrafimy znaleźć to w tym życiu, za co możemy być wdzięczni, jakby w kontinuum swojego życia całego, to znaczy, że jest w nim jakiś sens. Nie zawsze jest łatwo znaleźć te rzeczy, te aspekty, ale warto kopać, szukać, wydobywać. Warto być takim poszukiwaczem złota i przesiewać ten piasek w dolinie i po prostu wyszukiwać bryłek złota, bo one tam są. Mogą być małe, może być trudno je znaleźć, ale gdzieś tam to złoto można znaleźć. W ogóle, kiedy mamy w sobie wdzięczność, to świat się wydaje często taki bardziej sprzyjający. Jest coś w tym, że kiedy mamy w sobie wdzięczność, to mamy w sobie też taką otwartość na różne, gotowość na, na to, to, co nowe do nas przychodzi. I kiedy mamy w sobie gotowość, otwartość, to przychodzą do nas różne sytuacje, różne możliwości, opcje, które, jeżeli mamy w sobie taką otwartość, wdzięczność, to często jest nam łatwiej je dostrzec, że one w ogóle przyszły do nas. Bo też to, co dobre, często przychodzi do tych osób, które potrafią to docenić. Oczywiście to nie zawsze tak jest. To, co dobre, przychodzi do, do różnych osób i do, do osób, które mają w sobie wdzięczność, nie oznacza to zaraz, że przychodzi więcej. Tylko jest tak, że one częściej potrafią to dostrzec, że w ogóle to jest coś, co jest dobre. Coś, co nie jest takie oczywiste i mają w sobie tą otwartość, otwartość, gotowość do tego, żeby przyjmować tego więcej. I świat im trochę bardziej sprzyja, ludzie im bardziej sprzyjają często, bo mm, oni w ludziach doceniają dobro i potrafią znaleźć w nich to dobro. Wtedy to dobro się jakoś tak y, rozprzestrzenia, y, potrafią wydobyć z ludzi to, co dobre, bo w każdym z nas, czy w większości z nas można znaleźć i dobro, i zło. Więc jeżeli ktoś potrafi wydobyć dobro z drugiego człowieka, no to mogą się zadziać y, niesamowicie fajne rzeczy. Więc jeżeli wydobywamy te dobre aspekty, to może się okazać, że jakoś y, możemy z tymi osobami jakoś współdziałać, tworzyć coś nowego, pięknego. I myślę, że to też, to też to jest fajne na przykład w różnych fundacjach, że ludzie w tych fundacjach, które, którzy współtworzą te fundacje, tworzą dla świata coś dobrego, coś wyjątkowego i znajdują w sobie to, co dobre i znajdują to, co dobre w ludziach, którzy na przykład wspierają te fundacje. I wtedy to dobro się rozprzestrzenia.
Ja ostatnio byłam na bulwarze w Gdyni i tam były stanowiska takiej fundacji Przytulny Domek. Dawali od siebie, że można było zrobić sobie takie własne torby lniane z własnymi rysunkami, naklejkami. Rozdawali takie buźki, namalowa- buźki zalaminowane, namalowane jakoś takim markerem i dali dużo od siebie. I ja na przykład poczułam wdzięczność. Wdzięczność za to, że oni jakby dają od siebie tą dobrą energię, że dają w ogóle coś od siebie, że specjalnie coś zrobili dla dobra tej fundacji, co dając jakiś kawałek czegoś, czegoś dobrego dla mnie, na przykład, żebym miała dobry dzień, właśnie takie, jak to nazwać, takie plakietki z uśmiechami rozdawali, takie młodzi, młodzi ludzie. I ja poczułam ogromną wdzięczność i też wdzięczność za to, że oni w ogóle dla tej fundacji działają, że poświęcają swój czas, no, myślę, że wolontaryjnie. I spytałam się w ogóle, czym, co to jest ten przytulny domek, czym się zajmują. No i dostawałam, dostałam taką, tak, taką odpowiedź, że to jest takie miejsce, gdzie każdy z każdym problemem może przyjść i, i zostać jakoś utulony. I w ogóle też poczułam taką wdzięczność za to, że jest takie miejsce, gdzie ludzie w kryzysach, w kryzysie mogą przyjść i zostać wsparty, otulonym. I to się, to dobro się wtedy jakoś rozprzestrzenia, ta wdzięczność. Ja byłam wdzięczna im, oni byli wdzięczni mi za datek, więc wdzięczność się rozprzestrzeniała. Wdzięczność jakby gdzieś in the air była, w powietrzu wisiała. I też jak mamy w sobie wdzięczność, możemy być wdzięczni nie tylko za to, co do nas przychodzi, za ludzi i w ogóle ludziom, ale możemy być wdzięczni i powinniśmy być wdzięczni też samym sobie. Za co? Za siłę, za to możemy sobie być wdzięczni, że nie wiem, dbamy o swoje zdrowie, jeżeli ktoś dba. Możemy sobie być wdzięczni za to, że dbamy o swoich bliskich. Możemy być sobie wdzięczni za to, że jesteśmy uważni na siebie, na swoje potrzeby. Możemy być za różne rzeczy sobie wdzięczni, za to, że się rozwijamy, za to, że mm, na przykład uważamy siebie za dobrych ludzi, za to, co dajemy światu. Więc warto też być wdzięcznym nie tylko wobec innych ludzi, ale przede wszystkim zacząć od siebie. Bo też kiedy jesteśmy wdzięczni wobec siebie, to mamy więcej miłości też jakby wdzięczności do innych. Jest nam łatwiej być wdzięcznym wobec innych, kiedy mamy już to w sobie. Bardzo ważne jest to, żebyśmy zaczęli od siebie.
Żebyśmy sobie zadali pytanie, za co ja sobie jestem wdzięczny, wdzięczna. A potem pomyślmy o tym, za co jesteśmy wdzięczni światu. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego podcastu do końca. Zachęcam Was do, Was do subskrybowania mojego kanału, lajkowania. Do usłyszenia. Cześć.